To teraz. Amerykanie są jeszcze cierpliwi, mają fatalną prasę przez to na świecie, ale zaraz mogą zaostrzyć kurs na Moskwę. Czy według pana jest to realne, że dzisiaj Trump mówi, ta rakieta, co spadła w Sumach, to był przypadek, tak mi powiedzieli, ale jutro, jak mnie zdenerwuje Putin, no to ja tam coś grubego mu poślę.
Na taki scenariusz liczą Ukraińcy. Dla Rosjan takim fundamentalną kwestią jest to, że to, co ich najbardziej boli we współczesnych stosunkach międzynarodowych, to po prostu prymat Amerykanów, Stanów Zjednoczonych nad światem i po prostu robią wszystko, aby ten prymat został zniesiony. No.
Wprost, co się nad Wołgą pisze odnośnie tych negocjacji?
Że to będą dosyć trudne negocjacje, ale że jeżeli chcemy wygrać wojnę w Ukrainie, zresztą Ukraińcy, zresztą Rosjanie piszą, że Ukrainy nie wygramy w Ukrainie, nie wygramy w sposób militarny. To widać na, na przykładzie działań wojennych, ale możemy Ukrainę wygrać w negocjacjach.
Ostatnie tygodnie negocjacji na linii Waszyngton-Moskwa-Kijów w celu wypracowania rozejmu przyniosły najkrwawsze od lat ataki rakietowe przeprowadzone na terenie Ukrainy. Zdjęcia z początku kwietnia to Krzywy Róg, gdzie tam życie straciło dwadzieścia osób, w tym dziewięcioro dzieci, czy filmiki ukazujące ostatni nalot na Sumy, gdzie w biały dzień ulice dosłownie spłynęły krwią cywilów, no, dają nam realny wgląd w przebieg tych negocjacji. Dlaczego? Bo jedno jest pewne. Rosja już do perfekcji opanowała posługiwanie się narracją Donalda Trumpa o brutalności, bezsensowności tej wojny i nawet jeśli sam Putin jest teraz autorem tego okrucieństwa, no to my widzimy to w mediach na całym świecie, nagrania ofiar. To działa na wyobraźnię, zarówno dla tych, którzy chcą zakończyć tę wojnę, jak i tych, którzy chcą, aby trwała i żeby nie doszło do podziału Ukrainy. No i cóż, dzisiaj niemal pewne wydaje się, że w najbliższych tygodniach podobne ataki będą się tylko nasilać. Dlaczego? No bo Rosja, która cały czas eskaluje tę wojnę, będzie i tak musiała ją jak najszybciej skończyć. Wydaje się to dziwne, no ale Rosja doskonale wie, że czas działa także przeciwko niej. No bo widzimy na świecie nowy układ sił. W Europie nieodwracalne zmiany. I Putin oczywiście, że chce w tych zmianach także brać aktywny udział. A co robi front ukraiński? No trzyma go w miejscu. Do tego dochodzą także inne kwestie, te no, bardzo realne z perspektywy mieszkańca Rosji. Panie pułkowniku, pytanie jest zasadnicze. Rosja musi tę wojnę też skończyć. To pana słowa. I ja pytam dlaczego?
Ponieważ Rosja z, bardzo dużo używa zasobów, żeby tę wojnę prowadzić. Jeżeli ma zamiar politykę w stosunku do innych krajów prowadzić tą samą metodą, czyli projekcją agresji, no to musi mieć też siły, które tą agresję będą, będą tworzyć. Jeżeli nie będzie takiej możliwości, gdyż dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu procent sił jest zaangażowanych w konflikt w Ukrainie, wojnę ukraińską, to jak można straszyć NATO, jak można straszyć kraje Azji Centralnej, jak można straszyć kraje Kaukazu, jeżeli nie jesteśmy w stanie nawet obronić Ormian przed Azerami, którzy zdobyli, pokonali właśnie ich w, w, w konflikcie, gdzie Rosja nie mogła zareagować ze względu na, na swoją słabość. Rosja zdaje sobie z tego sprawę, więc musi wszystko zrobić, żeby ten konflikt zamrozić na takich zasadach, które umożliwią jej zwolnienie z znacznego potencjału militarnego, który będzie mogła wykorzystać właśnie do projekcji na, inny, na innych kierunkach. To jest jakby cel z pozycji militarnych, bo oczywiście są jeszcze cele polityczne.
Inna kwestia to ta bliższa nam, czyli jak długo Donald Trump i cała administracja amerykańska jeszcze wytrzyma ten ruski taniec. No i kiedy w końcu powiedzą dosyć, te negocjacje nie mają sensu. Na razie o niedzielnym ataku rakietowym na wschodzie Ukrainy Trump powiedział, że on usłyszał, że był to wypadek, pomyłka.
Well, I think it was terrible, and I was told they made a mistake, uh, but I think it's a horrible thing. I think the whole war is a horrible thing. I think the war is, for that war to have started, is an abuse of power. This country would have never allowed that war to have started if I were president.
Ale tak z drugiej strony na to patrząc, to nie dalej niż dwa tygodnie temu w wywiadzie dla N B C News Trump stwierdził, i to w mocnych słowach, że jeśli Rosja i ja nie będziemy w stanie dojść do porozumienia w sprawie powstrzymania rozlewu krwi na Ukrainie i jeśli ja uznam, że to była wina Rosji, co może być nieprawdą, ale tak uznam, to wtedy nałożę cła wtórne na ropę, na całą ropę pochodzącą z Rosji. No, jak wiemy, na ten moment w tej wojnie cłowej, handlowej, którą Trump wytoczył w ostatnich dniach całemu światu, no Rosja żadnych strat nie poniosła. Ale jak będzie, oczywiście pokaże czas. Czy amerykański prezydent, który dąży do resetu z Rosją, jest rosyjskim szpiegiem, jak niektórzy uważają, czy może robi dokładnie to samo, co wszyscy jego poprzednicy, to znaczy chce resetu z Rosją, chociaż nigdy w historii taki reset się nie udał. Czym jest kontekst, patrząc na relacje amerykańsko-rosyjskie? No bo każda administracja, w, począwszy od Busha czy Obamy, dążyła do pewnego resetu z Rosją. I choć może to wydawać się z naszej perspektywy dziwne, no to tak było. Panie doktorze, jak wygląda historycznie te uwarunkowanie dążenia Waszyngtonu do pewnego chociażby wypracowania neutralnych relacji z Moskwą?
Tak, warto osadzić tą dzisiejszą dyskusję, którą widzimy w relacjach amerykańsko-ukraińskich w szerszym kontekście tych relacji rosyjsko-amerykańskich, sięgających tak naprawdę początków tej epoki pozimnowojennej, bo w momencie, w którym Stany Zjednoczone wygrały ten zimnowojenny konflikt, dla wielu amerykańskich decydentów stawało się jasne, że Rosja, która jest sukcesorem Z S R R, nie ma już tej siły, co Związek Radziecki, więc nie stanowi już takiego zagrożenia. A więc można sobie pozwolić na pewnego rodzaju y, współpracę punktową, sektorową, y, która spowoduje, że y, te, te relacje będą wyglądać zupełnie inaczej niż, przed, y, niż przez te kilka dekad epoki y, powojennej po czterdziestym piątym roku. Natomiast no, co się okazywało y, taką y, powtarzającą się mantrą, to to, że te kolejne administracje, zaczynając już od, od tych pierwszych, o których pani wspomniała, przede wszystkim chciałbym wskazać tutaj na epokę przede wszystkim Baracka Obamy, bo wówczas ten reset był taki najbardziej, bym powiedział, charakterystyczny, ten reset najbardziej pamiętamy. To był okres, kiedy Stany Zjednoczone wyciągały rękę do Rosji, wysyłały taki sygnał, że możemy dojść do porozumienia w wielu kwestiach, ale okazywało się po jakimś czasie, że zarówno Barack Obama, zarówno George Bush, jak i prawdopodobnie kolejni prezydenci, ośmielę się postawić taką hipotezę, po prostu tymi relacjami się zawiedli. Do tego resetu doszło, dochodziło, bym powiedział, szybko, ale równie szybko ten reset się kończył. Dlaczego? Dlatego, że okazywało się, że oczekiwania Rosjan niestety były z punktu widzenia amerykańskiego po prostu przesadzone, nie do zrealizowania. Rosjanie po prostu tak definiują swoje interesy, że nie jest to do pogodzenia z interesami amerykańskimi. No, bo przede wszystkim należy pamiętać o tym, że dla Rosjan takim fundamentalną kwestią jest to, że to, co ich najbardziej boli we współczesnych stosunkach międzynarodowych, to po prostu prymat Amerykanów, Stanów Zjednoczonych nad światem i po prostu robią wszystko, aby ten prymat został zniesiony. No więc jeżeli tak ustawiają te, ten główny swój cel swojej polityki międzynarodowej, no to trudno, żeby znaleźli wspólny język z Waszyngtonem. Dlatego ja też przy tej dyskusji już bieżącej, przechodząc do tego, co się dzieje dzisiaj wokół Ukrainy, nie widzę perspektyw na to, żeby Rosja Putina mogła się dogadać ze Stanami Trumpa, nawet jeżeli Trump znów wchodzi w te kolejne swoich poprzedników i stara się wyciągnąć rękę do Rosji. Po prostu ta sprzeczność interesów prędzej czy później wyjdzie.
To, co wiemy na ten moment, to jesteśmy po trzech turach spotkań wysłannika na Kreml, Stevena Witkoffa, no bliskiego przyjaciela Trumpa, potentata, miliardera, ale za oceanem też coraz głośniej słychać zniecierpliwienie brakiem postępów w negocjacjach z Rosją. Nie wiadomo, czy to chodzi konkretnie o osobę Witkoffa, który No cóż, w pięknych słowach wypowiadał się o Putinie, mówił, że to sympatyczny, inteligentny człowiek. Pytanie więc, co jastrzębie, co republikanie finalnie odpowiedzą na to, że te negocjacje się przeciągają. No i finalnie także Waszyngton wizerunkowo bardzo mocno na tym traci. Więc spójrzmy na to, co wiemy. Ostatnie negocjacje przeprowadzone tête-à-tête z Władimirem Putinem miały miejsce jedenastego kwietnia. Odbyły się one w Bibliotece Prezydenckiej w Petersburgu i było to trzecie spotkanie od lutego tego roku. Rozmowy trwały ponad cztery godziny, a Waszyngton niezmiennie nazywa je udanymi. No i ten wspomniany wysłannik Steven Witkoff, który już wiemy, że mówił ciepłe słowa o Władimirze Putinie, no to jest jedna strona. Druga strona medalu to to, co mówi się w Moskwie, na Kremlu o staraniach Amerykanów. No i tutaj, no niestety, propagandyści oczywiście wyśmiewają te starania, ale też sama, same media przekazują dość konkretny obraz. Wprost, co się nad Wołgą pisze odnośnie tych negocjacji?
Że to będą dosyć trudne negocjacje, ale że jeżeli chcemy wygrać wojnę w Ukrainie, zresztą Ukraińcy, zresztą Rosjanie piszą, że Ukrainy nie wygramy w Ukrainie, nie wygramy w sposób militarny. To widać na, na przykładzie działań wojennych, ale możemy Ukrainę wygrać w negocjacjach. I teraz jest ten obszar, ten czas, kiedy można to zrobić, mając po drugiej stronie powiedzmy amatorów, jeżeli chodzi o, o rozumienie Rosji i w jaki sposób ona gra. Ale Rosjanie też piszą o praktycznych rzeczach i praktycznych tych rzeczach, które Stany Zjednoczone wykonują w stosunku do, do Rosji, jest w zasadzie mało albo w ogóle, a wręcz sytuacja na granicach Federacji Rosyjskiej. Musimy patrzeć na Rosję nie tylko i wyłącznie tutaj z kierunku naszego, ale gdzie Rosja ma swoje granice, jak zachowują się siły amerykańskie i amerykańska polityka, a także w obszarach, gdzie Rosja prowadziła swoją politykę, to tam wszędzie Rosja jest wypychana właśnie przez Stany Zjednoczone lub ten potencjał militarny rosyjski, czy nawet wyścig zbrojeń w obszarze choćby broni nuklearnej jest cały czas kontynuowany. I tutaj Rosja czuje się pod wielką presją, a to wymaga od Rosji, która jest uwikłana w bardzo ciężki konflikt w Ukrainie, w wojnę w Ukrainie, w Ukrainie, kolejne podnosi jej to koszty, których tych kosztów coraz bardziej brakuje. Więc tutaj z jednej strony hipnotyzujące słowa Trumpa, z drugiej strony praktyka z pozycji rosyjskiej, z rosyjskiej perspektywy zupełnie wygląda inaczej.
W związku z tym jednoznacznym określeniem się przez Rosję i chęci utrzymania prymatu, za oceanem także coraz częściej słychać te głosy, że no faktycznie z Rosją nie można się dogadać. I mówił to od samego początku praktycznie Marco Rubio, sekretarz stanu, publicznie wyrażając sceptycyzm wobec szczerości Putina w dążeniu do pokoju. Zaś Keith Kellogg, specjalny wysłannik do spraw Ukrainy, ostrzegał, żeby w ogóle nie akceptować rosyjskich żądań dotyczących uznania aneksji ukraińskich terytoriów, bo to będzie po prostu wstęp do dalszej eskalacji.
Czy jeszcze Amerykanie mają cierpliwość? Czy lada moment będziemy świadkami zaostrzenia się kursu względem Kremla? Czy według pana jest to realne, że dzisiaj Trump mówi, ta rakieta, co spadła w Sumach, to był przypadek, tak mi powiedzieli, ale jutro, jak mnie zdenerwuje Putin, no to ja tam coś grubego mu poślę.
Na taki scenariusz liczą Ukraińcy i zresztą to było, to był powód, dla którego dla dużej części ukraińskiej opinii publicznej w tych wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, które odbywały się w ubiegłym roku, duża część Ukraińców kibicowała Trumpowi. Właśnie dlatego, że ta nieprzewidywalność i ta taka charakterystyka działania Trumpa, ona była oczywiście i dalej jest dużym ryzykiem dla Ukraińców, ale Ukraińcy w pewnym momencie zdali sobie z tego sprawę, że ta polityka Bidena, mimo że przewidywalna, to jednak zmierzająca do takiej oddalonej, co prawda w czasie, ale jednak porażki, no była czymś, co, co po prostu chcieli zmienić. I ja mam takie wrażenie, że po stronie ukraińskiej i też my w Polsce też kibicujemy takiemu scenariuszowi, w którym to Trump musi dopiero tą Rosję poznać. Pewnie chcielibyśmy, żeby to było szybciej niż później, ale pewnie trochę czasu musi minąć, ale wtedy, kiedy to się wydarzy, będzie skłonny do tego, aby tą Rosję mocniej przycisnąć. Ja uważam, że taki scenariusz jest na stole, ponieważ, tak jak powiedziałem, te różnice interesów między Rosją a Stanami Zjednoczonymi są tak fundamentalne i te oczekiwania Rosjan, podkreślmy, nie tylko co do Ukrainy, bo to, co Rosjanie kładą na stół dzisiaj, to jest rozmowa o całej architekturze bezpieczeństwa. Przypomnijmy sobie tutaj ultimatum Ławrowa sprzed wojny, które jest podtrzymywane jako wciąż aktualne. I w tym ultimatum było wyraźne wskazanie, wskazanie tego, że chociażby infrastruktura natowska na wschodniej flance NATO powinna być, powinna być ograniczona. Więc widzimy ewidentnie, że te oczekiwania Rosjan są bardzo daleko idące. Amerykanie z tego, co komunikują w Polsce i nie tylko, mówią, że to absolutnie nie jest, nie może być przedmiot do, do negocjacji z Rosjanami. W związku z tym jest dla mnie kwestią czasu, kiedy te po prostu negocjacje zakończą się jakimś fiaskiem, ale też myślę, że Rosjanie są sprytni, wiedzą, że taki scenariusz jest prawdopodobny i dlatego też grają na, grają na zwłokę, chcą wydłużyć ten okres, w którym właśnie Amerykanie wysyłają takie sygnały, o których pani redaktor wspominała, bo przecież na tego typu komentarzach Witkoffa czy innych przedstawicieli amerykańskiej, amerykańskiej administracji z prezydentem Trumpem na czele, Rosjanie zyskują wizerunkowo. No, oni byli w totalnej izolacji, z tej izolacji Amerykanie ich wyciągnęli i chcą ten stan Rosjanie utrzymać jak najdłużej.
To jest ta waszyngtońsko-moskiewska rozgrywka. Jest jeszcze oczywiście ta pomiędzy Kijowem a Waszyngtonem. No i tutaj naciski Trumpa na Zełenskiego chyba są dla wszystkich oczywiste. Nowe porozumienie dotyczące wydobycia metali ziem rzadkich, które dosłownie kilkanaście dni temu dotarło do Kijowa, zakłada, że Ukraina ma dosłownie zrekompensować Stanom Zjednoczonym całość kosztów, jakie Waszyngton ponosił w wyniku tej wojny ukraińskiej, rosyjskiej, jakkolwiek ją nazwać. Pierwsze porozumienie, ja o Państwu opowiadałam nieco więcej o tym w materiale zatytułowanym Oscarowa rola Zełenskiego. To porozumienie Ukraina odrzuciła. Zakładało ono przelewanie pięćdziesiąt procent przyszłych przychodów z eksploatacji wszelkich złóż naturalnych nad Dnieprem Amerykanom. W zamian za co? Oczywiście za bezpieczeństwo, które już co prawda wcześniej było dane w porozumieniach budapesztańskich. No ale cóż, jak wiecie, nowy prezydent, nowa władza. Jedni nazwali to haraczem rodem z lat dziewięćdziesiątych, a inni mówili wprost, że przecież cały ten świat oparty jest na kasie i zawsze tak to wyglądało. Nieważne, czy to jest Francja, która łupie Afrykę ze złóż uranu do budowy reaktorów, czy Amerykanie, którzy będą teraz wydobywać metale potrzebne do półprzewodników i rewolucji w automatyzacji i do dalszej wojny z Chinami. Ale wróćmy do tej nowej umowy pomiędzy Waszyngtonem a Kijowem. Po kłótni w gabinecie owalnym warunki tego nowego dealu, no mówiąc delikatnie, są już mniej korzystne dla Zełenskiego. Jakie są szczegóły tego nowego dealu i dlaczego Amerykanie no, chcą być jak te kolonialne imperium i wysysać te metale ziem rzadkich z Ukrainy?
Myślę, że zacząć ten wątek należy od tego, że my oczywiście nie znamy tych szczegółów, bo te umowy nie są oczywiście jawne, one są przedmiotem w tym momencie negocjacji i znamy tylko pewne przecieki medialne, więc to, co pewnie można skomentować, to pewną trajektorię tej umowy, którą obserwujemy. Ona jest dla strony ukraińskiej mniej korzystna. No niespecjalnie mnie to dziwi po tym, jak po tym, co się wydarzyło w gabinecie owalnym, myślę, że wielu się spodziewało właśnie tego, że te przepisy mogą wyglądać inaczej, ale to też moim zdaniem jeszcze nie oznacza, że ten kształt umowy, tak powiedziałem, w szczegółach, którego nie znamy, on będzie finalnie taki, jak w tym momencie wyglądała jego ostatnia wersja, dlatego że tutaj już tych wersji było kilka, więc myślę, że no po prostu musimy poczekać na jego finalną wersję. To, co w tej historii myślę, że jest najważniejsze, to tak naprawdę chyba to jest element takiego argumentu, który musi mieć ta administracja, aby pokazać własnemu elektoratowi w Stanach Zjednoczonych, że to zaangażowanie w sprawy ukraińskie tej administracji, ono wygląda zupełnie inaczej, jest na innych zasadach niż za czasów administracji Bidena. Myślę, że na tym Trumpowi bardzo zależy, żeby pokazać, że o ile Biden wydawał tylko pieniądze na Ukrainie, tak Trump potrafi te pieniądze zarabiać, no i może pokazać ten kontrast między poprzednią administracją i obecną. I myślę, że tak naprawdę dla samego Trumpa te szczegóły tej umowy nie są tak ważne, jak to, że ta umowa właśnie będzie i pozwoli zakomunikować ten sukces. Natomiast trudno mi powiedzieć, w jakim zakresie ta umowa będzie niekorzystna dla Ukrainy, bo tak powiem, nie, nie znam szczegółów, natomiast myślę, że to, co byłoby na pewno korzystne, to to, że Jeżeli Stany Zjednoczone faktycznie podeszłyby poważnie do tej umowy, czyli um, zechciałyby ją realizować, zechciałyby, aby firmy amerykańskie faktycznie um, rozpoznawały te surowce, które znajdują się na Ukrainie i je później wydobywały, no to to oznacza, że Stany Zjednoczone powinny dać jakąś gwarancję bezpieczeństwa Ukrainie, ponieważ no, w innym przypadku po prostu same firmy będą tutaj mocno zagrożone rosyjskimi atakami, kontynuacją wojny, więc myślę, że każda forma gwarancji, nawet tak nieszablonowa jak ta, jest dla strony ukraińskiej korzystna, więc myślę, że tutaj dla prezydenta Zełenskiego oczywiście pewnie no jest istotne, jaki będzie podział finalnych zysków, ale podkreślmy też, że te surowce na razie one leżą głęboko w ziemi, jeszcze do ich eksploatacji bardzo daleko. Strona ukraińska dzisiaj boryka się z bardziej fundamentalnymi problemami i to, co jest najważniejsze dla strony ukraińskiej, to przede wszystkim przekonanie Amerykanów do tego, że warto dalej Ukrainą się po prostu zajmować. I, i właśnie
Ale czy to nie jest tak, że te metale ziem rzadkich to jest właśnie trochę no, szansa dla Ukrainy, bo do niedawna wydawało się, że w ogóle Ameryka już straciła zainteresowanie na Ukrainie, bo tam można tylko wydawać pieniądze, a teraz nagle się okazuje, że można coś zyskać, a przecież te metale są potrzebne do budowy półprzewodników. No w tej rewolucji teraz automatyzacja, wojna z Chinami, no to może być szansa, więc te złoża, tak jak na przykład w Afryce są przekleństwem dla takich krajów jak Kongo, no to może się okazać, że dla Ukrainy będą błogosławieństwem.
może się tak okazać, chociaż podkreślmy, że na razie jesteśmy bardzo daleko od takiego scenariusza, w którym to ktokolwiek na tych surowcach zyskuje, dlatego że skoro one do tej pory nie były masowo wydobywane, to znaczy, że no, istniały jakieś, istniały jakieś przeszkody. No i pytanie, jakiej natury? Czy takiej, że tych surowców nie jest aż tak dużo? Przypomnijmy historię chociażby z polskim gazem łupkowym, który został kilkanaście lat temu rozpoznany w Polsce, ale to były bardzo wstępne badania geologiczne, które wymagały jeszcze pogłębionych, pogłębionych odwiertów. No i w momencie, w którym te odwierty się zaczynały w Polsce wydarzać również z udziałem amerykańskich firm naftowych, nagle się okazało, że tego gazu nie jest wcale tak dużo albo nie jest tak łatwo go wydobyć, nie, nie po takim koszcie, jakim myślano, w związku z tym dzisiaj z tego gazu łupkowego niewiele wyszło. I, i być może taki scenariusz też czeka Ukrainę, więc myślę, że za wcześnie, żeby tutaj już zapisywać zera na koncie i zastanawiać się, jak te środki zagospodarować. Natomiast myślę, że to jest w ogóle na razie problem, który jest bardzo odległy i dzisiaj dla strony ukraińskiej faktycznie najważniejsze jest to, żeby wszyscy myśleli, że tam jest dużo złóż i żeby wszystkim tak myśleli Amerykanie i zechcieli realnie w tym partycypować.
W tym momencie jesteśmy świadkami próbowania nawigowania jakiegoś rozejmu, ale coraz bardziej oczywiste się staje, że takiego rozejmu nie będzie. Dlaczego? No bo Rosja nie chce odpuścić z pozycji mocarstwa i ona chce walczyć w tym, że na przykład Amerykanie tracą, widzieliśmy to na giełdach, w wojnie handlowej, ale też wizerunkowo. No i Rosja niewykluczone, że chce wykorzystać ten moment. A dodatkowo zdaje sobie sprawę, że jednak to Chiny wyrastają na, na tego, który będzie dzierżył ten prym na światowej scenie. Więc mówiąc wprost, Amerykanie za bardzo im są już niepotrzebni. W tym wszystkim oczywiście jesteśmy my, Polacy, którzy muszą z dużą dozą, dozą ostrożności patrzeć na to, co dzieje się za oceanem. W pewien sposób też przebudować tą architekturę bezpieczeństwa, żeby już całkiem nie polegać tylko i wyłącznie na NATO, bo to może nie zadziałać. No ale też bacznie przyglądajmy się temu, co dzieje się na Ukrainie, bo Ukraina dokonała ogromnego skoku rozwojowego, jeśli chodzi o tą technologię wojenną. No i my musimy być tutaj świadomi tego, że Polska także taki rozwój musi przeprowadzić i to będzie najprawdopodobniej no, największym gwarantem bezpieczeństwa na przyszłość. To tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję, że byli Państwo z nami. Jak zawsze prosimy o komentarze, subskrypcje i udostępnianie filmów dalej. Ja się żegnam. Karolina Pajączkowska. Do zobaczenia.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.